Dzień dobry, witam serdecznie na kanale W świecie Króla Myśli. Moi drodzy, chyba po raz pierwszy w życiu coś wygrałem. Wziąłem udział w takim konkursie na portalu Lubimy Czytać. Uwaga, akcja recenzencka. Weź udział i wygraj powieść Dni w ciszy. Nie, Dni w historii ciszy. Dni w historii ciszy. No i tam trzeba było podać link do swojego konta na portalu Lubimy Czytać i jakąś swoją recenzję, którą się na tym portalu umieściło. Ja tych recenzji troszkę tam umieszczam. Podałem jedną z nich, okazało się, że się spodobała. Wygrałem książkę. Wygrałem książkę, oczywiście muszę ją zrecenzować. No taki mój tutaj los zwycięzcy. Dostałem dwie przesyłki. Nie wiem, co tu jest w kopercie. Zaraz zobaczymy, bo to jest z tej samej firmy. Wszystko jest dokładnie to samo, to samo nadanie, tylko że to jest taka niespodzianka. Może kupa forsy tu jest. No nie? Przydałoby się, bo ostatnio z tą forsą to jest krucho u mnie. Ale to nie wierzę. No. Nie, cicho. Dobra, spoko. Tu jeszcze coś jest? Nie, nie ma nic. Nie ma nic. Dobra, zobaczmy, co to jest. To jest takie coś, thank you. Ale co to jest to thank you? Po co to i na co to? Co ja mam z tym zrobić? Gdzie to się otwiera jeszcze jakoś? Chyba jeszcze trzeba to otworzyć. Nie wiem. Nie wiem, to takie jakieś... Czy ja dobrze robię, że ja to otwieram? Że ja to rozetnę. Może tak to rozkleję. O. Wyjdzie to już... A, chciałem szybko zrobić. No proszę, takie coś fajne. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Ok, później się zajmiemy analizą tego, co to jest, po co to i na co to. Dobra, niech tak będzie, niech sobie to zostanie. I jeszcze takie coś. Do czego to? Do czego to służy? Też nie wiem. Ale takie niespodzianki są zawsze ciekawe. A, to jest jakaś D6. Nie wiem, czy ja się będę z tym identyfikował. Muszę sprawdzić, co to jest. Jakieś naklejki, jakieś tutaj zdjęcia. Takie małe bzdeciki. Dobra, nie będziemy tutaj analizować tego. Zajmiemy się książką. Książką, którą wygrałem i którą muszę zrecenzować na portalu Lubimy Czytać. Moi drodzy, ja też Was zachęcam do tego, abyście recenzowali, opiniowali moje powieści. Trylogię Fantasy, Król Myśli i ten Cień Przeszłości. Już kilka opinii się na portalu Lubimy Czytać ukazało. Pomalutku będziemy je tutaj odczytywać też na wizji.
Zobaczymy, co tam jest. Ale teraz muszę to otworzyć. Tylko gdzie to otworzyć? Tu tędy jest, tu jest droga. Dobra, udało się. Oj, to fajnie to tak wygląda. O, cieniuteńka książeczka, no nie taka gruba jak te moje. Tak ona wygląda. Dni w historii ciszy. Z takimi skrzydełkami. Kolor już mówi sam za siebie, już wiadomo, co to będzie za historia, za powieść. Będzie to trudne do przeczytania przeze mnie. To jest kobieta, kobieca książka, ale trudno, się zobowiązałem, trzeba to wykonać. Trzeba się wywiązać ze zobowiązania, bo jakżeżby inaczej. Popatrzmy. Dni w historii ciszy. Tutaj na różowo, różowe na różowym będzie trudno przeczytać. Merethe Lindstrøm. Dni w historii ciszy. Z norweskiego przełożyła Karolina Drozdowska. Karolina Drozdowska, Merethe Lindstrøm. Dni w historii ciszy. Moi drodzy, taką książeczkę sobie wygrałem. Powieść wyróżniona prestiżową nagrodą literacką Rady Nordyckiej. Być może będzie to całkiem przyjemna książka. Być może. Na pewno będzie tu mały zgrzyt, bo już same kolory już mi mówią. Mówią już mi, co będzie tutaj w tej książce. Będzie pełno miłostek pewnie. Od czego ja jak najdalej, że tak powiem, się ustawiam. No ale trudno. Zobowiązałem się do zopiniowania tej książki, do zrecenzowania tej książki i to zrobię. Przy czym ja mam teraz na biurku, na rozkładzie tę książkę. To jest Artur Urbanowicz, Gałęziste. Jestem w jej połowie, tak? Dosłownie, czyli jeszcze jakiś tydzień będę siedział z tą książką, potem się zabierzemy za tą, więc jakieś 2-3 tygodnie, za jakieś 2-3 tygodnie będzie tutaj u mnie na kanale taka wideo opinia o tej książce, o książce Dni w historii ciszy. Zupełnie nie mam pojęcia, o czym ona jest. Będę musiał to przeżyć. Będę musiał to przeżyć, przeczytać, zrozumieć i napisać recenzję. No bo do tego się zobowiązałem.
Tak, no następnym razem trzeba będzie uważać, do jakiego konkursu się zgłaszam. Okej, nie ma sprawy. No ale tak był prosty konkurs, nie musiałem nic robić, tylko podać linki. Wobec tego się zgłosiłem, wygrałem, no i mam pierwszy sukces, że tak powiem, w życiu, jeśli chodzi o wygraną w czymkolwiek. Bo ani w totolotka, ani w żadnej innej loterii, ani w czymkolwiek innym, w jakiejkolwiek innej grze nigdy nie wygrałem. A tu proszę, mamy książkę, wygrana jest. Zaczynamy nowy rozdział. Zaczynamy wygrywać. Zaczynam wygrywać w swoim życiu. Dobrze. Ze zobowiązania się wywiążę. Dni w historii ciszy na pewno zostaną przeczytane, zopiniowane, zrecenzowane. Tak myślę, to już abstrahując od tego tematu, tak myślę, jakie nagrody zorganizować wśród moich czytelników, bo też przydałoby się im, przydałoby się zorganizować jakieś konkursy tutaj na moim kanale tym książkowym. Mam trochę książek do przeczytania, przy czym moje książki to jest jeden rozdział. <laughs> Jeśli chodzi o moje książki, tak powiedzmy. Moje książki są dużo obszerniejsze. Muszę pomyśleć o jakichś nagrodach, nie? Muszę pomyśleć o nagrodach dla moich czytelników, bo zależy mi na opiniach, zależy mi na tym, żeby się wokół moich książek zaczęło coś dziać. Ja do tej pory je wydawałem, pisałem, a teraz mam zamiar zrobić taką szeroką akcję reklamową, jak największą i zobaczymy, jaki osiągnę w tym efekt, jaki będzie efekt końcowy. Co mi się uda osiągnąć, dokąd mi się uda dojść. Dni w historii ciszy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę w tym filmie. Dziękuję wydawnictwu. Właśnie trzeba będzie wymienić wydawnictwo. Wydawnictwo Artrage.pl, czyli jak to się tam czyta, to nie wiem. Artrage. Artrage. 2024. Wydawnictwo Artrage. Ok, dobra, jedziemy z tym koksem i zobaczymy, co to będzie. Co będzie się działo. Co zrobimy. Dzisiaj ja jestem jakiś taki. Chyba za dużo wrażeń było ostatnio.